Właśnie teraz się zaczęło, po sześćdziesiątym <laughs> roku życia.
Drugie życie Marii Jaszczyk. Złotowska emerytka po zakończeniu zawodowej pracy w pełni mogła skupić się na swoich pasjach.
Jest cudownie. Czekałam całe życie chyba na ten czas, naprawdę. Będąc na emeryturze, ja po prostu mam na, znaczy nie mam czasu właśnie na nic, ale mogę robić to, co lubię, to, co chcę, to, co, to, co mi się podoba. I tak to też się dzieje. Mam czas na grzyby, mam czas na wyjazdy, na czas na, mam czas na, na podróże. Nawet w Afryce byłam.
Żyjemy coraz dłużej i coraz lepiej. Wiele osób z jesieni swojego życia chce korzystać pełną piersią.
Starzejemy się lepiej, <laughs> dobrze się starzejemy, jesteśmy zdrowsi, bo jesteśmy aktywniejsi. Jesteśmy aktywni, bo jesteśmy zdrowsi. Także jest oferta, jest, jest dla kogo tą ofertę przygotowywać.
Pilski oddział Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego liczy obecnie ponad dwieście pięćdziesięciu członków i systematycznie ich przybywa. Seniorzy w P T T K przekonują, że starość to też radość.
To jest najlepszy czas na aktywność, na to, żeby odstawić sobie pracę i rozejrzeć się za tym, co możemy zrobić. U nas pływamy kajakami, najstarsza kajakarka ma dziewięćdziesiąt dwa lata. I chodzimy pieszo, jeździmy rowerami, poznajemy świat z autokaru czy z autokarem i, i tak samo Polskę również.
To przykłady aktywnych i samodzielnych seniorów cieszących się życiem. Jest jednak i druga strona tego medalu.
Kiedy patrzymy na polską starość, jesteśmy dzisiaj w takim pięknym otoczeniu jesień, jesień życia, to skupiamy się głównie na tych osobach bardzo aktywnych, uniwersytetach trzeciego wieku, klubach seniora, a zapominamy o tych osobach, które są właśnie slow go. I to jest takie wielkie wyzwanie dla kadr gerontologicznych.
Jak systemowo zapewnić wsparcie i opiekę dla starszych i zarazem niesamodzielnych osób?
Nie za bardzo jesteśmy przygotowani. Jest ta atomizacja rodzin. Polska starość to jest starsza, osamotniona w czynnościach pielęgnacyjnych kobieta, która zmaga się z podwójnym starzeniem osobistym, ale też swoich rodziców. Nikt nas nie przygotowywał do roli opiekuna.
A to na barkach rodziny najczęściej opiera się w Polsce opieka nad seniorami. Państwo często uchyla się od pomocy. Brakuje ośrodków dla seniorów, instytucji i opiekunów. System opieki już jest niewydolny, a przy zmianach demograficznych będzie tylko gorzej. Statystyki są nieubłagane. Jesteśmy społeczeństwem starzejącym się. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, czyli już za dwadzieścia pięć lat.
Co trzecia osoba to będzie osoba w wieku sześćdziesiąt pięć plus, czyli jest pan, jestem ja i osoba stojąca obok nas to będzie osoba w tej późnej dorosłości.
Dlatego tak ważne jest odpowiednie przygotowanie się na nadchodzące zmiany. Pomysłów jest sporo. To rozwój wolontariatu i wspólnych zajęć dla seniorów. W Polsce coraz bardziej popularne staje się co-housing.
Do wspólnego mieszkania zapraszane są osoby starsze, które mają części wspólne i części odrębne. To świetnie działa w Belgii, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w Danii. U nas całkiem dobrze wygląda to we Wrocławiu, Łodzi i Warszawie.
E, Z tym, że to też nie jest dla wszystkich osób starszych.
Potrzeba również państwowego rozwoju opieki formalnej. To wymaga jednak sporych pieniędzy. W samej Pile według danych za ubiegły rok mamy ponad dziewiętnaście i pół tysiąca osób po sześćdziesiątym roku życia, a to już niemal jedna trzecia mieszkańców miasta.